Gildia to ciekawa sprawa, dosyć przydatna, e, no ale oprócz tego, że możemy sobie taką gildię w tym miejscu odpalić, zobaczyć, kto z nami w tej gildii jest, no to podstawową istotną kwestią są misje, które dają nam sporo doświadczenia, czasami trochę drewna, e, czasami trochę metalu, czasami trochę złota. No ale najważniejsze i najbardziej prestiżowe są punkty, które za takie misje również dostajemy. Żeby pobrać mm, nagrody, musimy przenieść się do Nar Heres. Się chwilę zastanowiłem, żeby przypadkiem się nie pomylić w wymowie. No jak już jesteście na miejscu i oczywiście należycie do którejś z, z gildii, to w momencie, kiedy wasze zadanie zostało zrealizowane, możecie podejść do tablicy, e, zobaczyć, jakie były warunki, jakie są nagrody i spokojnie sobie zadanie zakończyć. E, zadania są odświeżane praktycznie, no właściwie są odświeżane codziennie, a zawsze jest punktów prestiżu w wysokości pięćdziesięciu. No i to jest właściwie największy atut tego, że gildię się ma. Dodatkowy plus: na czacie zawsze, przynajmniej teoretycznie z założenia, powinien być ktoś, kto Wam pomoże, jeżeli zajdzie taka potrzeba. No oprócz tej tablicy misji pomocników, yy, pomocników, których możecie poszukać na czacie, jest jeszcze taki handlarz, który, yy, który, który Wam może sprzedać ciekawe itemki, jeżeli tych punktów prestiżu uzbieracie odpowiednią ilość. Akurat nie pamiętam dokładnie, gdzie o jest. Jest tutaj. Także za punkty prestiżu zbierane z misji gildii możecie wykupić e, chociażby patenty budowlane, które są no, bardzo drogie, ale są takie dodatki, na które po miesiącu <laughs> można sobie pozwolić.